Witaj, witaj bardzo serdecznie. Tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, który się może przejawiać na różne sposoby. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o smutku, ponieważ tak się zdarzyło, że ostatnio wiele osób nie zwraca uwagi na to, że jest smutna, zwraca uwagę, że ktoś jest smutny i właśnie temat smutku jakby się przewija. I moje pierwsze pytanie jest, przypomnij sobie na przykład sytuację smutku, gdzie czułaś smutek, czułeś smutek i w tej sytuacji zobacz, dlaczego jesteś smutny, smutna. Takie pierwsze myśli. Dlaczego warto to zrobić? Dlatego, że warto się przyjrzeć, dlaczego albo co powoduje w nas smutek. Najczęściej są to rzeczy związane, że ktoś czegoś nam nie zrobił albo zrobił, że czegoś nie uzyskaliśmy, mieliśmy jakiś plan i to nie wyszło, nie powiodło się. I wtedy czujemy smutek. No i teraz już przechodzimy do takich gabarytów. Dlaczego czujemy smutek? Czujemy smutek w momencie, kiedy przenosimy całą naszą uwagę na zewnątrz, kiedy przenosimy całą naszą nadzieję na zewnątrz. Czujemy smutek, to jest takie też opuszczenie, że właśnie jakieś rzeczy robię na zewnątrz i to nie przynosi efektu, nie przynosi rezultatu. Ciągle jest nic z tego. Właśnie ktoś mnie zrani, ktoś coś mówi, a ja chciałabym, żeby było już teraz lepiej. Pracuję na przykład nad relacją, pracuję nad jakimiś aspektami, na przykład nad aspektami zdrowia, właśnie relacji zdrowia. I to są najczęstsze jakby moje konsultacje. I widzę, że po prostu to wszystko jakby nie idzie w dobrym kierunku i to mnie wpędza jakby w smutek. Ja tutaj też troszeczkę będę zapraszać oczywiście do Szkoły Emocji. Smutek jako smutek nie jest żadną maską ego. W Szkole Emocji na przykład tego nie pracujemy, smutku jako smutku, ale smutek jest związany z różnego rodzaju właśnie brakami. Tak jak mówiłam, że jest coś na zewnątrz, ktoś mi coś zrobił, ktoś mi coś powiedział, coś nie wyszło na zewnątrz, w związku z czym ja czuję smutek.
Czyli jest to pewien brak we mnie. I najczęściej jest to właśnie brak nadziei, brak wiary. I tutaj ta nadzieja i wiara to są oczywiście, mówimy tutaj o szerokim spektrum tej wiary i tej nadziei. W momencie, kiedy ja robię rzeczy, ale właśnie mam nadzieję, ale to jest taka nadzieja właśnie zewnętrzna, nie jest to takie osadzenie się w sobie, to ja będę czuła właśnie zawód, rozczarowanie, smutek związany z tym, że ta nie powiodła się to zdarzenie, mój wysiłek i tak dalej. Dlatego warto pracować przede wszystkim nad tym, żeby umocnić swoje wnętrze, czyli moją wiarę w siebie, w moje siły, w moje zdolności. I tutaj ja też, kiedyś jest nagranie na pewno o sieci neuronalnej, czyli dlaczego pewne rzeczy mi nie wychodzą, jak znaleźć, to znaczy właśnie tutaj, nagranie jest o tym, jak znaleźć, ale do tego, do czego ja zachęcam, to jest znaleźć wszystkie motywy, które mówią, że to co jest, jest dobre. Ponieważ wszystko, co nas spotyka, jest dobre. I teraz, jeżeli dana osoba na przykład mnie źle traktuje i to mi powoduje smutek, to teraz zobacz, dlaczego ta osoba właśnie tak mnie traktuje. To znaczy, dlaczego to traktowanie tak naprawdę jest dobre dla mnie. I tutaj, to jest taka sieć, poszukiwanie dobrych stron. I bardzo często dochodzimy do tego, że właśnie inni mają mi dać poczucie wartości, inni mają mi dać bezpieczeństwo, to inni mają mi zapewnić jakąś stabilność, jakiś spokój i tak dalej. A ja sama w sobie tego nie mogę znaleźć. Dlatego warto, jeżeli im bardziej czujesz smutek, czy w ogóle odczuwasz smutek, czy jest to jakaś część twojego życia, to ja zachęcam do tego, żeby wyznaczać sobie czas, kiedy ja czuję ten smutek, pozwalam sobie na to czuć, bo wiele osób mówi, tak, ja czuję smutek, ale ja muszę od tego uciec, to jest straszne, to jest przerażające. Tak, jest to przerażające, jest to paraliżujące bardzo często, dołujące przede wszystkim, ale ten smutek musimy wyczuć, musimy zobaczyć, że tak, ja czuję smutek i ten smutek jest we mnie.
I bardzo często opowiadam o tym, że mamy w sobie właśnie na przykład ten smutek i mamy w sobie radość. I na przykład obie rzeczy, na przykład radość mamy na przykład na 8, a smutek mamy na przykład na 6. Generalnie jak my już mówimy o smutku i ten, to wtedy są te inne wartości, ale dobrze. Ale chodzi o to, że w momencie, kiedy ja jestem w radości, ja mogę czerpać z tej radości i mogę wchodzić w tą radość, bo ona jest na 8. I za każdym razem, kiedy ja w nią wchodzę, jako że to jest emocja pozytywna, to jej wskaźnik się podnosi. Czyli im więcej ja wchodzę w jakości, które chcę, czyli właśnie w spokój, w radość, w jakąś nadzieję, w jakieś zaufanie, to te jakości się podwyższają. Ale to wcale nie znaczy, że te jakości, czyli smutek, jakieś przygnębienie, złości i tak dalej, że to się obniża. Nie, to też jest dalej na tym poziomie samym. Ale w momentach, kiedy ja wchodzę w ten smutek, dzieje się coś takiego, że jeżeli ja wchodzę w ten smutek z całą świadomością i z taką akceptacją, że ten smutek we mnie jest, i ja sobie pozwalam wyczuć ten smutek, zobaczyć go, przyjrzeć się jemu, jakby się nim zająć, to on się obniża. Natomiast kiedy ja wchodzę w smutek, więc jeżeli on jest nawet na 6 czy na 8, ja sobie codziennie, powolutku, pomalutku go wyczuwam, zauważam, opiekuję się nim, ale właśnie bez wchodzenia w jakieś takie dramaty, w jakieś nakręcania, bo właśnie to chcę <laughs> powiedzieć, że jak ja wchodzę w dramaty, w nakręcanie, że a, bo on znowu, bo ona tam coś i tak dalej, to ten smutek się powiększa. Te jakości się wznoszą. I teraz jak ja wpadnę w ten smutek, to ja wpadam w dziesiątkę tego smutku, czyli po prostu jestem załamana, zasmucona totalnie. Natomiast jeżeli ja sobie pozwolę na to, żeby ten smutek wyczuć, to on mi będzie się obniżał. I wtedy trzeba wziąć na to miejsce, które zostało zapełnione, jakby uwolnione ze smutku, trzeba zapełnić czymś z jakościami, które ja chcę.
Więc tutaj ja bardzo serdecznie zachęcam. Jeżeli masz ochotę, zapraszam do sesji, na sesję uwalniania smutku. Wprawdzie nie mam warsztatu uwalniania smutku, ale jest Szkoła Emocji, gdzie uczę, jak uwalniać emocje, jak zajmować się emocjami, więc tutaj bardzo serdecznie zapraszam. Też zapraszam do sklepu. Zostaw, jeżeli Ci się podobało nagranie, to zostaw. Jeżeli uważasz, że było ono wartościowe i komuś się może przydać, to się nim podziel. Zasubskrybuj kanał oczywiście. I tyle. Mam nadzieję, że jakoś tutaj Cię pokierowałam, nakierowałam i pokazałam aspekty, które są ważne w tym smutku. Bo smutek jednak, jeżeli chodzimy po ulicy i tak się przyglądamy ludziom, to ostatnio jest to emocja, która najbardziej jakby jest widoczna na twarzach. Więc zapraszam serdecznie do pracy nad smutkiem. Zapraszam też jakby coś na sesję czy na rozmowy bezpłatne. Pozdrawiam, buziaki, pa pa.